Nie ma serków, nie ma jogurtów, nie ma napojów mlecznych dla dzieci, które nie zawierałyby cukru.
No dlatego trzeba je ograniczać niestety, tak? Bo po pierwsze same kalorie, a jednak musimy uważać na te dzieci, żeby one nie zaczęły chorobliwie tyć, a to już jest problem w tej chwili w Polsce, no nie tylko w Polsce, jeśli chodzi o otyłość dzieci. A dodatkowa sprawa to jest próchnica, bo w tym momencie jeśli dziecko dopchamy słodkimi serkami, jogurtami dosładzanymi cukrem, no to w tym momencie to robi nam się tego trochę za dużo. Czyli ja bym stanowczo tego typu produkty dzieciom ograniczała.
Tak jak rzadko można spotkać krowy na pastwisku, tak jeszcze rzadziej ludzi, którzy robią swojskie masło.
Robimy to z kwaśnej śmietany w temperaturze pokojowej. Nic innego mi nie pozostaje, jak teraz ubijanie śmietany. Nie trwa to dłużej jak pół godziny. Teraz ja to odcedzę. I tu już jest masełko. Tu wyszła nam dobra konsystencja masła. Bardzo ładnie się da osełkę z tego zrobić. Musi mieć odpowiednią konsystencję i potem, proszę bardzo.
Wiemy, w jaki sposób można zrobić prawdziwe swojskie masło. Tylko kto z Państwa ma tyle czasu i samozaparcia, by to robić? Łatwiej jest iść po masło do najbliższego sklepu. Jednak podczas zakupów powinni być Państwo czujni. Wśród masła są podróbki. Czy potrafi Pan rozpoznać prawdziwe masło od tego fałszywego?
W 100% nie potrafię.
No dobrze, a w 80?
W 70 albo w 60.
Jak to trzeba zrobić? Co trzeba zrobić?
Trzeba dotknąć kostkę masła, jedną i drugą, i zobaczyć, które masło jest bardziej twarde.
Wziąć to?
Gdy jest bardziej twarde, jest, myślę, że mniej oszukane. One są w tych samych warunkach, czyli możemy sobie podotykać i to sprawdzić.
No to też jest miękkie. To też jest miękkie.
Prawdziwe masło, proszę zauważyć, że trudno się smaruje.
Po wyciągnięciu z lodówki.
Tak. A masło z dodatkiem tłuszczu palmowego lub roślinnego smaruje się znacznie łatwiej.
Dlaczego producenci sprzedają wyrób z napisem masło na etykiecie, a oszukują? Dlaczego to robią?
To jest czysty biznes, ponieważ tłuszcz mleczny jest zdecydowanie droższy od tłuszczu od oleju palmowego, który jest dodawany do masła albo oleju słonecznikowego. W 80% oszukują na tanich masłach.
Wiosną ubiegłego roku sprawdzono jakość polskiego masła. Zbadano 10 kostek. Tylko jedna okazała się porcją prawdziwego masła. Pozostałe były miksem mleka i tłuszczu roślinnego.
To jest wzorzec masła idealnego, do którego będą porównywane wszystkie próbki.
Wykres masła wzorcowego, próbki wzorcowej w górnej części.
Gdzie są takie najistotniejsze
Najistotniejsza różnica jest tutaj na początku. Pik cholesterolowy bardzo niski i ostatni pik, tak 54 też jest, powinien być niski, jest bardzo wysoki.
różniki jest. Czy to oznacza, że to masło jest zafałszowane?
Ja mogę przypuszczać, że ono nie jest czystym masłem.
Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych regularnie kontroluje producentów masła. Podczas ostatniego badania ujawniono, że co drugi producent masła oszukiwał. Mieszał mleko z tanim tłuszczem roślinnym, a deklarował, że sprzedaje masło. Wszystko, by więcej zarobić.
Jedziemy właśnie do jednego z kilkudziesięciu zakładów produkujących w Polsce mleko, masło i jogurty. Zainteresowały nas jogurty, bo z roku na rok Polacy jedzą i piją ich coraz więcej.
Tylko w jednym z największych zakładów w Polsce przerabia się codziennie 2 miliony litrów mleka. Z 60 tysięcy litrów powstają jogurty. Codziennie 250 tysięcy butelek. Cała produkcja jogurtu ze względu na sterylne warunki odbywa się w obiegu zamkniętym. Wszystkie składniki oprócz bakterii znajdują się w stalowych zbiornikach. Nie zobaczymy tu owoców, gdyż przyjeżdżają do mleczarni w zamkniętych pojemnikach.
Co jest w tych kadziach? W tej chwili jest produkowany jogurt truskawkowy. To znaczy, że mamy tutaj pulpę owocową, truskawkową, tak?
Tak, my to nazywamy taki wsad truskawkowy, tak jak tu jest napis, truskawka.
Czy ten wsad, jak pani to nazwała, wystarczy, żeby jogurt był właśnie koloru truskawkowego i żeby pachniał świeżą truskawką?
Tutaj już jest na tyle przygotowana barwa tego wsadu, że my już nie dodajemy nic więcej.
Jogurt truskawkowy to nie to samo, co jogurt o smaku truskawkowym. Gra słów ma ukryć to, że w jogurcie o smaku nie ma owoców, tylko sztuczne aromaty i barwniki.
Świeże owoce dobrze wyglądają tylko w reklamie. Potwierdzają to ludzie produkujący dodatki owocowe do produktów mlecznych.
Brzoskwinia, która jest w zalewie, najmniej zmieni kolor, ale gdyby to była truskawka albo wiśnia, to na skutek gotowania zawsze zmieni kolor, zinaktywują się barwniki. Dlatego się barwi na końcu procesu.
To brzoskwinia w zalewie przed zagotowaniem z cukrem, a to gotowy wsad brzoskwiniowy do jogurtu.
To znaczy, co się dodaje do truskawkowego wsadu?
Albo barwnik, na przykład można dodać beta-karoten, można dodać barwniki, które są paprykowe.
Jak wygląda taki barwnik paprykowy? To jest tutaj, tak? I to się po prostu dolewa.
Jest bardzo trudno rozróżnić aromaty identyczne z naturalnymi od sztucznych aromatów. W związku z czym obecnie się deklaruje na wyrobie gotowym jako aromat truskawkowy, aromat brzoskwiniowy i nie pisze się, czy to jest syntetyczny, czy to jest identyczny z naturalnym.
Gdy oglądamy szczelnie zamkniętą linię produkcyjną, trudno dopatrzeć się czegoś niepokojącego. Ale wyniki badań jakości jogurtów są więcej niż niepokojące. Aż 6 na 10 jogurtów nie zawierało w sobie tego, co jest najistotniejsze – żywych kultur bakterii kwasu mlekowego.
Może ma Pani ochotę się napić jogurtu, czy pracując w zakładzie, to unika Pani tego produktu?
Znaczy tak, unikam.
I żadnej firmie Pani nie ufa?
Nie. Zakłady zaczęły szukać zamienników. Mleko w proszku zostało praktycznie przy tych jogurtach owocowych, takich jogurtach dla mas, powiedziałabym, wyeliminowane zupełnie. W to miejsce weszły zamienniki, typu właśnie skrobia modyfikowana. Jest jeszcze inna sprawa przy produkcji jogurtów. Jogurt jest znakomitą pożywką dla rozwoju wszelkiego rodzaju pleśni.
Czy producent dodawał coś do jogurtów, żeby ta pleśń nie powstawała?
Tak, tak. To był środek silnie bakteriobójczy, silnie żrący. 30% nadtlenek wodoru to jest po prostu perhydrol.
Zobaczmy, co się stanie z jogurtem, do którego dolejemy 30% nadtlenek wodoru. Czy to jest szkodliwe?
Jest to ewidentnie substancja szkodliwa dla zdrowia i nie wolno jej stosować do żywności.
A dlaczego producent to robi?
Jest to bardzo tanie. Dlatego być może wybiera tą nieuczciwą drogę w stosunku do drogi poprawnej, która wymaga zachowania bardzo wysokiej czystości pomieszczeń produkcyjnych, wysokiej czystości maszyn pakujących i rozlewających, wysokiej czystości ludzi i zdrowia tych ludzi. To są wysokie wymagania. A więc istnieje pokusa szukania czegoś tańszego.
Zobaczcie teraz, co się dzieje tutaj na brzegu.
No, co się dzieje?
Jogurt się siada, robi się taki serek z nim.
Perhydrol jest powszechnie stosowany do produkcji wybielaczy i barwników, a także materiałów wybuchowych. Myśliwi preparują przy jego pomocy kości zwierząt.
Mamy kawałek mięsa. Maciek, polej go perhydrolem.
Tak wygląda kawałek mięsa po kilkunastosekundowym
Oddziaływaniu perhydrolu. Chociaż w jogurcie kupionym w sklepie nie wykryjemy żadnego perhydrolu, to mamy prawo jako konsumenci domagać się tego, aby przy produkcji żywności nie stosowano żadnych środków chemicznych.
Jesteśmy pod wrażeniem fantastycznej kariery, jaką zrobiło mleko, mimo że nie jest potrzebne człowiekowi. Kariera mleka dowodzi, że sprzedać można wszystko, zwłaszcza gdy odbywa się to pod szyldem promocji zdrowia.
Produkowana na masową skalę żywność ułatwia życie i oszczędza czas. Często nie chcemy jednak wiedzieć, co tak naprawdę kryje się za tym, że mleko nie kwaśnieje, jogurt tylko pachnie truskawkami, a masło prosto z lodówki łatwo rozsmarować na kromce chleba. Czy ceną za to jest nasze zdrowie?
W tej sytuacji namawiamy. Zastanów się, czy wiesz, co jesz?
Rzeczywiście po raz kolejny okazuje się, że nie zawsze wiemy, co jemy. Robiąc zakupy, warto zwrócić większą uwagę na to, czy aby na pewno produkt, który trzymamy w ręku, jest tym, po który do sklepu poszliśmy. Lepiej mieć pewność, czy jogurt jest owocowy, czy też ma tylko owocowy smak, czy masło jest masłem, a ser serem. Oczywiście wybór należy do Państwa. Więcej materiałów dotyczących tej sprawy znajdą Państwo na naszej stronie internetowej.
Czekamy na Twoją opinię na www.uwagaonet.pl.
Czekamy na Państwa opinie i komentarze. To była Uwaga. Zapraszam jutro o 19:50. Do zobaczenia.